Dlaczego jedni ludzie od urodzenia boją się jakichś rzeczy, na przykład wody, pająków, chociaż nigdy wcześniej w obecnym życiu nie doświadczyli niesympatycznego wydarzenia związanego z tą rzeczą. Jakiś czas temu rozmawiałem z kobietą, która opowiedziała mi, jak to, że została zgwałcona w jednym z wcieleń, wpływa teraz na jej życie. Opowiadała mi sytuację, gdzie na przykład spacerowała ze swoimi psami po łące i nagle przyjechał samochód, z którego wysiadło trzech mężczyzn. Mimo że nie mieli oni złych zamiarów, u niej od razu pojawił się lęk i ten sygnał z podświadomości, która dawała ostrzeżenie o zagrożeniu. Podobny zapis jej podświadomości uruchomił się z wcielenia, w którym tonęła. Po tym, jak wskoczyła do przydomowego basenu, uruchomił się nagle zapis, że tonie. Mimo że woda sięgała do klatki piersiowej, to zamiast po prostu wstać ze spokojem, uruchomiły się emocje z tamtego wcielenia, panika oraz strach. W konsekwencji napiła się wody i skończyło się to wizytami u pulmonologa. W swojej książce opisuję wiele takich sytuacji, w których nielogiczne, nagle emocje z poprzednich wcieleń wpływają na nasze życie, czy to w sferze miłości, czy to w sferze rodziny. Jest tam kilkanaście historii tłumaczących m.in. dlaczego jedna z moich klientek nie mogła zajść w ciążę lub to, skąd bierze się przeraźliwy lęk o partnera czy o nasze dziecko.